Cześć, witajcie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mamy kolejny filmik z Brawl Stars i dzisiaj będziemy sobie testować mapy konkursowe graczy. Tak, na solo dzisiaj mamy, więc będzie ciekawie naprawdę. Już się nie... O kurczę, nie, co to jest? Nie, no bez kitu. Nie! Pff, ucieknę im. Jeju, ja... co to jest za mapa? Nie, to mi się nie podoba. Taka mapa, że się wszyscy respią na środku. Gdyby to było dodane do gry, to przecież by wszyscy ginęli od razu i y, po prostu by y, tylko się pucharki odejmowało, więc ta mapa nie ma sensu w ogóle, skrzynek zero. Patrzcie, tylko jakiś tutaj taki płotek jest. Nie wiem, jak to w ogóle nazwać, ale nie, nie podoba mi się. Ta mapa mi się nie podoba. Y, patrzcie na człowieka, co on tu zrobił. X D. Jakby, jak on to zrobił? Czy tam się zrespiła jedna osoba? Czy po prostu on tam sobie wskoczył? Jakby. Aha, on meteorytem chyba to rozwalił. Dobra, zginąłem. Pa siedemnaście per cubesów, jaki typ? Jej, kto to stworzył, to nic dziwnego, że Chińczyk to tworzył. Ja łapię, daję łapkę w dół oczywiście. Nie, nie podoba mi się to. Dobra, ale gramy na kolejnej mapie. Co to będzie? Jestem bardzo ciekawy. O, dużo teleportów. To ja lubię. Tam zielony teleporcik jest. Dawajcie, ryzykujemy. Nie wiem, bo myślę, że gdzieś tam na środek to się znajduje, a tam są gracze, więc prawdopodobnie szybko zginę. Więc mi się to nie opłaca. Dobra, szkoda, że tu się teraz pucharków nie nabija. Fajnie by było. Dobra, dawajcie, ryzykujemy. To jest na środku na pewno. O kurczę! Mówiłem, że nie trzeba, nie wolno, nie ten, nie opłacało się ryzykować, ale przeżyłem, bo Leonik to lepszy. Dobra. Ona pewnie tam czuwa, zrobię jej niespodziankę. A nie, no ona sobie gdzieś polazła. Czekaj, o kurczę, ona tu idzie. Tym, tyryrym. Jak to wyglądało? Jaki bug normalnie. Daj, daj. Ona pewnie się tu stepnie. Mm. Nie, jednak nie. O, pa, pa!
Mm. Dobra, wygrałem. Dobra. Ta mapa mi się podobała. Nawet spoko jest. Dobra. W ogóle niedługo będę miał Big Boxa. W ogóle będę misję wypełniał sobie od razu. I tu się nie nabija pucharków i to jest po prostu koks. Dobra, fajna mapka nawet teraz jest. A ja normalnie grałem na takiej mapce, że same rampy były, co nie? I tam po prostu się wszędzie wystrzelało. Szło się i normalnie pium, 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 pium. Ej, czy to jest... Nie, to nie jest klon. Myślę, takie jakby wyglądało jak klon. To był już klon. Czekaj, on tu gdzieś po... Tutaj jest. A, nie ma. Sprytny gdzieś się schował. Tu pewnie jest, ale nie będę już sprawdzał tego. Ej, patrzcie, to wygląda jakby takie mury trochę. O kurczę, co tam się dzieje? Uuu, skrzyneczka, jak mi miło. O nie, kolcik mnie zabije. Mówiłem, niestety, nie dałem rady. Siódme miejsce, ale nie nabijamy pucharków. Fajna mapa. Oczywiście dajemy kciuczka w górę. Bo co mi tam... Dobra, kolejna mapa. Ua, ła, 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 ła. O kurczę, jak tam się dostać? Pewnie teleportami. Nie wiem, ale steleportuję się. A jak tu się dostać w ogóle? Aha, okej. A, tam się tak trzeba. Ale w ogóle jakby oni to dodali, że chyba można ten. Teraz... Mm, no nie, skoczył ze mną dziadus. Mm, <laughs> uciekłem mu. Ja nie mogę. I uwaga, teraz próbuję się tu dostać po tą skrzynkę. Będę pierwszy chyba. Ym, o nie, a jak tam stamtąd się... Dawaj, dawaj, lecisz. No nie, nie zdążyłem. O, patrzcie na tego króla. Nie, no ja bym chciał jeszcze na tym zagrać, no ale nie mogę. Fajna była. Żałuję, że tak szybko zginąłem. Nie. Już się boję, co tu będzie. Patrzcie w... A nie, to wyglądało, jakbym w krzakach się odrodził. Się nie odrodziłem. Tutaj są skrzynki jakby dużo. Ja się czuję, jakby to była normalna mapa. Tu taka zwykła mapa. Zwykła mapa, jakby to Supercell robił. Więc nic nowego. O nie. Dobra. A tu nie ma teleportów. Szkoda, bo tele, te teleporty chyba będą w normalnych mapach dodanych. Ja nie wiem, bo ja teraz tylko y, testuję te mapy, y, bo jestem bardzo ciekawy w ogóle. Ja wysłałam moją mapę zadymy. Nie wiem, ona, nie wiem, czy wam się będzie podobać. Naprawdę jest straszliwie trudna. Ta moja mapa zadymi. Zadymy.
W ogóle czy będzie zadyma? Nie, na pewno będzie. O nie. Patrzcie, uleczanie i... Dawaj go no. O nie, jak on mnie zabije, no to będzie ciężko. O nie, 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 nie. Uff. I to trzy... To są trzy drużyny. Kurczę, co ja zrobię? Jeju. Ktoś mi coś przesłał normalnie. Serio, taki nubek jesteś. To tylko na niewidomych się to robi, no. Nie wiesz jeszcze tego. I on ma w ogóle więcej życia niż ja, a on ile ma par cubesów, no. Czyli, no cztery par cubesy. Mhm. Ale sprytny naprawdę. No przestań mi pisać. Buu. Dobra, klona jeszcze dawać. I od której strony jest prawdziwy, co? No nie, i będzie tu uciekał jeszcze. Dobra, wygrałem. Fajnie. No, ta mapa nie podobało mi się, sorry. Ale wygrałem, ale mi się nie podobało. Na tych mapach, które mi się podobają, po prostu ciągle przegrywam, co nie? Ale na mapach, które mi się z kolei podobają, no to wygrywam. Nie podoba. Dobra, ale ta mapa to wygląda trochę jakby taki trochę um, labirynt. Wow, na środku labirynt. O nie. O nie! No, mówiłem, no mówiłem, ciągle przegrywam. Dobra, ale nie nabija się puszek. Łapka w górę. I w ogóle dawajcie łapki w górę pod tym filmikiem. Będę bardzo wdzięczny. Nie! Nie! No nie! Pa, dawaj, roz, roz... Nie, no kto to wymyślił? Co nie? Patrzcie, no trzy drużyny już, a ten se uciekł. No kto to wymyślił? No Chińczyk stworzył, ale łapkę w górę daje, bo co mi szkodzi? Naprawdę fajna mapa. Ktoś musiał pomyśleć, naprawdę. Żartuję oczywiście, to był bezmyślny człowiek, kto stworzył taką mapę. Bo przecież no to nie da się. O, ale tu Dynamike na Star Powerze na tamtej mapie by się przydał. No, to by sobie przez te płotki przeskoczył, co nie by tam nawalał. Ale, albo na przykład taki um, Brock z tym, z gadżetem. To by było dobre.
Dobra, ale tamta mapa była spoko nawet. Mm. Ha! I co? No co? Ej, nie, no to był pro. Ej, Star Survival. Dobra, łapka w górę. Dobra, jeszcze raz. Nie, ja go powinienem zabić, no on nie miał ze mną szans. Ua, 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 ua. Dobra, ja biorę tą i się teleportuję. Biorę te skrzynki i się teleportuję. O nie! Co ty tu... Gościu, <laughs> ja się na drugi koniec mapy steleportuję. On tu pewnie będzie przychodził. Ja go tu zaskoczę. Poczekamy sobie, albo ja do niego pójdę. Elo. Dobra, nie, no to kozak mapa. No name to no game. Nie wiem, nie rozumiem. Ale gramy sobie dalej. O nie, takich map już nie lubię. Nie, to nie dla mnie. Chociaż w sumie, nie, bo to jest taka fajna rozgrywka, więc dam tu łapkę w górę na pewno. Fajna rozgrywka, bo takie idziesz sobie w krzakach, co nie? Idziesz sobie w krzakach i nie wiesz, co cię czeka. A ty właśnie jak właśnie ten się zaskoczył, jak ja do niego przyszedłem, ale on zaraz będzie do mnie leciał ulcikiem, więc ja uciekam. O, pa, jak kościół porobił. O, skrzyneczki ci ktoś zabiera. O nie. No nie! No, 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 no. Ale mapa mi się podoba. Ej, patrzcie, ja niedługo w ogóle będę miał ten, tą zadanie, więc jeszcze w tym odcinku sobie to zadanie dokończymy. Uuu, to ktoś musiał się z symetryką postarać, naprawdę, ale... Nie, no to jest ładne. Po prostu to jest ładne, mi się podoba. Takie jakby... Takie jeziorko, co nie? Ja się czuję, jakbym był nad jeziorkiem. Tutaj ta mapa taki wzbudza wrażenie. Niestety ta Bibi mnie zabiła. Ej, ja ten N P O... Jakby ja już grałem z nim wiele razy, bo on jakby, nie wiem. N P O to jakby popularny nick czy co? Bo nie wiem. U, ła, ła. Kurczę. Co tu się dzieje? Ale ja idę teleportem. Teleportem zawsze najlepiej. Co nie? Wow, na drugi koniec mapy. O, skrzynki dla mnie są.
Ale tu też trzeba się sta... <clears throat> Pajako sobie. Nie, to jest po prostu komedia. Co ja zrobiłem? No, ej, to był bug, naprawdę. Ja sobie przez to tylko przechodziłem. Co nie, ja nie chciałem. Ja wam to mówię. Ja nie chciałem. Bitwa! Bo to było tylko zagranie nuba. Dobra, no dawaj to, rozwalamy, nie chcemy tego tu. O, patrzcie, już trzy drużyny. Tu sobie doskoczę. Pa, pa jaki, pa jaki pro. Dobra, ale ze mną nie wygra, gościu. Ze mną, w parki psowe to najlepszy gość świata normalnie. Ja, ja myślałem, że on tu... Ej, ale to jest, te teleporty to trochę też pułapka, co nie? Jakby na przykład ktoś sam wróg dał i na przykład ktoś takie o, teleportuje się, no to wtedy przecież no... Ej, patrzcie na Daryle. Kręci się normalnie. Yy, dobra, łapka w górę oczywiście. Bo mapy mi się ogólnie podobają, to jest takie wkręcające, mówię wam. Uuu, wow, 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 wow. To się nigdzie z... O nie, jednak się zres... Pa, ej, no nie. Ej, patrzcie, mamy kolegę. Masz kolegę. Shark Leon. Ej, jaki to jest bug normalnie. Mm. No ginżesz, gościu. Mm. Dobra. O nie, tego zabierę. No nie, zginąłem. Ale ta mapa mi się za szczególnie nie podobała. Tak wam powiem. Więc łapkę w dół. No bo, no bo tak. No bo łapka w dół. A ciekawe, czy na mojej zadymie ludzie będą grać. Bo moja zadyma jest naprawdę trudna. Dobra, gramy sobie. Mm, mm, mm. Ja w ogóle tutaj trzeba mieć Star Power, w sensie jakby automatycznie ci postać daje, daje Star Power, jak tu grasz na tym testowaniu map, bo ja jakoś nie do końca tego... Nie, tu nie mają ludzie Star Powerów. Ten nie ma na przykład. Aha, aha, ale ten już ma, ten Daryl nie miał. Więc okej, jakby... O nie, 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 nie.
Dobra, zginąłem. Ale trochę za... <laughs> Ale on też zginął. Jakby... Dobra, niedługo będziemy mieli big boxa. Dałem łapkę w górę, bo kozak ma. Nie, ja chciałbym te rampy mieć, ale nie ma niestety na razie. Bo ja już miałem takie dwie sytuacje. Ten Dary pewnie tu będzie szedł. A nie, bo jak ja idę, no to nie. Okej, dawaj do teleportu. Dam ci tą skrzynkę. Daruję ci ją, ale idę do teleportu. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Gramy dalej. No i spoko. Spoko mapa nawet. Spoko jest. Jeszcze z... co nie zdążę do teleportu dojść. I zobaczymy, czy ktoś tu będzie czekał. Dawaj, znów do teleportu chcesz. Ale niestety się nie steleportowałem znów. A może, a to jest dodane już do gry? W ogóle, bo nie do końca tego wiem. Czy to jest dodane do gry? Okej. Sektor. Dobra, niedługo będziemy mieli misję, ale daję łapkę w górę. Wypełnioną misję będziemy mieli. Ym, o nie, takich map nie lubię. Dobra. Ym, Okej, ale tu skrzynki są duże. Niedługo będziemy kończyć niestety. Ale najpierw zrobimy misję. Musimy po prostu trochę pozadawać. Musimy się poświęcić na zadawaniu. Dobra, zginę chyba. Y, y. No niestety zginąłem. Nie dałem rady już z tą Emzą. Ale ile jeszcze? No tak mało. Co by tu dać? Dobra, łapkę w górę. W, w ogóle głównie daję łapkę w górę, no bo mapy mi się podobają. No ludzie. Je, jak wygląda ta woda? Ktoś musiał się naprawdę postarać, żeby ta, ta mapa nabrała wyglądu. Nie. To wygląda tak jakby, tak jakby bug, co nie? Jakby bug. Jakby mi się gra zbagowała. Tak moim zdaniem to wygląda, że nie, że taka woda tu jest tylko woda. O, patrzcie, koniec wody. A tam na dole też jest woda?
Patrzcie, po tej stronie też jest woda. Dobra. No nie, tak mało, no chyba zobacz. A łapkę w górę za, za poświęcenie. Za poświęcenie łapka w górę, za poświęcenie. Dobra. Wystarczy tylko kilka zadawania i tyle tam. <laughs> Kilka życia zadać, co nie? No nie, jaki nubek. On się teleportuje. O! Dobra, elo. Dobra, chyba będę już miał, mam nadzieję, bo ja już chcę otworzyć sobie Big Boxa, no. No mam, jasna sprawa, łapkę w górę. Dobra. I sobie otworzymy. Pewnie nic nie będzie, ale zobaczymy. Otwieramy. Trójeczka, jak zawsze, oczywiście i nic. No dobra, może zagramy sobie ostatnią bitwę na mapie konkursowej, bo jakbyś inaczej. Ostatnia bitwa to będzie. O kurczę, jak nam się trafiła ostatnia bitwa, o nie. O, patrzcie, uciekłem im. Jaki koks. Nie, no to y, ta mapa po prostu jest naprawdę, ale patrzcie, pięć drużyn, a tu Darylek, elo mordo. Szkoda, że tego klona bym tak nie mógł zrespić sobie tam. O nie, <laughs> ja nie mogę w złą stronę. O nie, tu będzie chyba Daryl szedł. Ej, tam jest przeciwnik, co nie dzięki, mordo. Nie, ale ja tu zginę. No nie, tylko tędy można iść. Co? Jak oni się tam dostali? Nie, no ja tu zginę na bank. Gdybym na przykład był tu Brokiem, no to bym sobie przeskoczył przecież, ale nie jestem. Czekaj, jakbym poszedł sobie tam. Nie, ja tu zginę na bank. Szkoda, że nie ma ulta. Brawo, brawo. No nie, on sobie na środek poszedł. Ja nie mogę. Twórca. Fajny twórca. Wiecie co, jeszcze na koniec pokażę wam moją mapę, którą wysłałem edytor. Jest tutaj Jakubiak Pro się nazywa. Nazwałem ją sobie. Um, I teraz gra dla znajomych. I Jakubiak Pro. Pokażę wam ją. Um, na przykład, nie wiem, no Dragonem sobie zagramy, bo co mi tam. Nie to, że będziemy ją całą mecz grać, ale pokażę wam ją mniej więcej. Patrzcie, jak ona wygląda. Trudna jak wszystkie inne.
Co on robi? Strzela we mnie, no jaki noob. Ej, jaki cham. Nie, ale patrzcie! No nie! Ej, ale widzicie, te boty jakby są szybsze niż normalni ludzie, bo... Ale nie pójdziesz tędy, wiesz o tym. Dobra, on tu nie wejdzie sobie. Dobra. Niewidzialność, tamtędy chyba można pójść. Można, można. Co to było? Nie pomyśleli, że mogę przecież przez płotek sobie strzelić, bo przecież bug Supercella. Bo to nie powinno być w grze. No nie, on nie, nie zabrał piłkę. Kolana jestem. Dobra, mniej więcej pokazałam wam tą mapę. Więc w tym filmie to by było na tyle. Ja już z wami się żegnam. Na razie, pa.